Woda w tym ogrodzie jest na pewno niezbędna, ponieważ jest duża różnica terenu i widać, jakie mamy teraz pogodę, to jest to bardzo słoneczna pogoda i szybko wszystko wysycha. No i trzeba często podlewać. Szczególnie chodzi o byliny, które rosną tutaj na rabatach i bo duże drzewa to sobie raczej radzą.
Podlewanie jest bardzo istotną rzeczą, gdyż bez wody nie byłoby wegetacji, prawda, roślin. Zwłaszcza na szkółce, tam gdzie prowadzimy szkółkę roślin, to podlewanie jest niezbędną rzeczą i bardzo istotną, no bo bez tego to by po prostu część roślin uschła.
Do życia są takie trzy rzeczy nieodzowne: powietrze, słońce i woda. No i wiadomo, że woda, bez wody nie będzie nic żyło i tak wśród zwierząt, ludzi, jak i roślinności. Jeżeli jest woda, jest życie, jest zielono, jest dobrze.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, gdy drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Dzień Pięćdziesiątnicy to dzień, w którym na apostołów, na Matkę Bożą i jego uczniów zstąpił Duch Święty, pojawił się w postaci wiatru, a następnie ognistych języków. Chrystus zapowiadał zesłanie Ducha Świętego, że przyjdzie Duch Pocieszyciel, który umocni pierwszą wspólnotę chrześcijańską, wspólnotę Kościoła.
Otrzymując dary Ducha Świętego, zdajemy sobie sprawę, jak bardzo jest On nam potrzebny przede wszystkim do zrozumienia naszej wiary, naszego człowieczeństwa. Tak jak ziemia, kwiaty, człowiek potrzebuje wody, aby mógł żyć, tak samo potrzebujemy w duchowym naszym życiu tej obecności, ale przede wszystkim siły i miłości Ducha Świętego, żeby być prawdziwymi wyznawcami swojej wiary, swojego Chrystusa i swojego Boga. Modlitwa o siedem darów Ducha Świętego ma swoje biblijne źródło. Są oczywiście nim słowa proroka Izajasza, który mówi w ten sposób. I wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzeni i spocznie na niej duch pański, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. Módlmy się zatem słowami hymnu do Ducha Świętego. O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy, miłość, ognia żar. Ty darzysz łaską siedemkroć, bo moc prawicy Ojca masz, przez Ojca obiecany nam.